Jak wykonać pomiar plisy inwazyjnej? Aby prawidłowo dobrać rozmiar plisy, zmierz szerokość samej szyby, wysokość samej szyby. Inwazyjny montaż plisy. W skład zestawu wchodzą gotowa do założenia plisa, mechanizm do montażu inwazyjnego. Przykręć element mocujący uchwyt do przesuwania plisy na dwie śrubki w górnej oraz dolnej listwie. Następnie wsuń uchwyty na elementy mocujące. Przesuń gumki, które znajdują się na plisie, bliżej środka. Odwiń sznurki, które znajdują się po prawej i lewej stronie. Górne sznurki wyciągnij z listwy. Odmierz w każdym narożniku wnęki przyszybowej 1 cm i w wyznaczonych miejscach przykręć za pomocą wkrętarki plastikowe uchwyty na śrubki dołączone do zestawu. Przechodzimy do montażu górnych nakładek. Przy górnych linkach rozwiąż pętelki. Przełóż sznurki przez zewnętrzne dziurki w nakładce. Następnie na samym końcu sznurka zrób pętelkę i jeżeli to konieczne, to nadmiar linki odetnij.
W przypadku, gdy plisa jest szersza niż 90 cm lub jest dłuższa niż 150 cm, na środku materiału znajduje się dodatkowy sznurek. W takiej sytuacji włóż dwa z nich do jednego otworu oraz jeden do kolejnego znajdującego się obok. Następnie na samym końcu sznurka zrób pętelkę i jeżeli to konieczne, to nadmiar linki odetnij. Na górne elementy mocujące nasuwamy nakładki. Przechodzimy do montażu dolnych nakładek. Przy dolnych linkach rozwiąż pętelki. Przełóż sznurki przez zewnętrzne dziurki w nakładce, analogicznie jak w przypadku górnej wnęki przyszybowej. Następnie wykonaj pętelkę na wysokości elementu mocującego przy dole szyby, a nadmiar sznurka odetnij. Pamiętaj, aby wykonać pętelkę na odpowiedniej wysokości, tak aby sznurek nie był zbyt luźny ani zbyt mocno naprężony. Rozetnij gumki i sprawdź, czy plisa jest zamontowana prosto i porusza się swobodnie po oknie.